Witamy Państwa serdecznie na bazie numer 1 jesteśmy i mamy dwie osoby. 17 cywilizacji przybyło przyglądać się oczyszczaniu człowieka. Pierwsza osoba, zapraszamy. Danuta Joanna, hasło medytacja. Aj. U następny jest do oczyszczenia i do laboratorium. To jest Leszek, hasło Ragnar. Dobrze, zaczynamy. Zapraszamy pierwszą. Danuta Joanna. D-A-N
D A N U T A
U-T-A Zweite J-O A-N-N A.
J O A N N A. Okay.
Dobrze.
Gut, das ist ein rot-gelber Planet.
Jest na stole kryształowym. Ukazała się. Czerwono-żółta planeta się ukazała.
Das sind zwei Zivilisationen und der ist positiv neutral.
Dwie cywilizacje tam zamieszkują. Pozytywna, neutralna planeta.
Und von unserer Galaxis sind das 28 weiter.
O 28 galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej i zaczynają. Jest na stole kryształowym. Pierwszy sprawdzian jest ochrony.
Der Kristalltisch, da ist ein bisschen weniger wie die Hälfte geschwächt.
Mocno zniszczona ochrona spłynęła z tej istoty. Zaczynają od głowy prawej strony.
Auf der rechten Seite ist ein ovaler Chip.
Owalny chip po prawej stronie mózgu ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt, dass sie sich sehr viel Gedanken um ihren inneren Kreis macht, verursachen.
Aktywny. No i ten program stwarza myśli, jak to się mówi? Zmartwienia o najbliższych.
Dann ist noch ein ovaler Chip da, der ist nicht aktiv.
Owalny chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Ein quadratischer Chip, der ist aktiv, der soll die Genetikfehler unterstützen.
Kwadratowy chip ściągnięty. Jest aktywny. I podtrzymuje zmiany genetyczne ten program.
Auf der anderen Seite ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt ściągnięty po lewej stronie mózgu.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll dann halt das Gedächtnis Auswirkungen haben.
Akurat zaczął program się rozkręcać. No i w kierunku prowadzi, dopiero zaczął się jakby był całkiem już rozkręcony program, to dymensję tworzy ten program.
Dann ist nochmal ein ovaler Chip da, der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll dann halt Schlafstörungen verursachen.
Owalny chip ściągnięty. Program ruchomy ma. Zakłóca sen.
Dann ist noch ein quadratischer Chip da, der schaltet sich auch immer wieder aus und an und das soll dann halt Schmerzen verstärken.
Kwadratowy chip ściągnięty. Program ruchomy ma. I wzmacnia bóle cielesne.
Ten program.
Okay, das war's am Gehirn. Die Ohren, da ist ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Trójkąt między uszami ściągnięty. Nie jest aktywny.
Um die Augen rum liegt zwei Tierchen.
Są dwa stwory takie ślimakowate pod oczami.
Die sollen halt die Lider schwächen.
Ściągają. No i te toksyny osłabiają otoczki oczne.
Okay, er hat wieder so Pads draufgelegt.
Rafael tam oczyścił po tych toksynach i założył kompresy na oczy.
In der rechten Augenhöhle ist noch ein ovaler Chip und der ist nicht aktiv.
Owalny czyp z prawego oczodołu ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Mund ist frei.
Jama ustna nie ma nic.
Zwischen dem Wirbel im Nacken liegt noch ein kleiner quadratischer Chip.
Mały kwadratowy czyp z karku ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf der linken Seite, auf der Schulter ist ein runder Chip.
Okrągły czyp z lewego ramienia ściągnięty.
Der schaltet sich auch immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma.
Wenn er an ist, soll er halt den Nacken-Schulterbereich verspannen.
Jak się włącza, to zakwasza muskuły w górnej partii pleców.
Okay, bis vor zu den Finger ist frei.
Na rękach nie ma nic, są na organach.
Herz, da ist noch ein runder Chip, der ist nicht aktiv.
Na sercu mały okrągły czyp nieaktywny, ściągnięty.
Lunge ist frei.
Na płucach nie ma nic.
Leber ist frei.
Na wątrobie nie ma nic.
Im Magen liegt nochmal ein ovaler Chip.
Owalny czyp z żołądka ściągnięty.
Der schaltet sich auch immer wieder aus und an.
Ze środka. Włącza się i wyłącza program.
Und das soll dann halt die Verdauung stören.
No jak się włącza, to zakłóca pracę żołądka.
Gedärme sind frei.
Na jelitach nie ma nic.
Nieren sind frei.
Na nerkach nie ma nic.
Auf der Blase liegt ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z pęcherza ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt die Muskulatur verletzen, schwächen.
Aktywny. Zakłóca pracę muskulatury, która reguluje moczem.
Gebärmutter ist frei.
Na macicy nie ma nic.
Hüfte ist frei.
Na biodrach nie ma nic.
Auf dem rechten Oberschenkel ist noch ein ovaler Chip.
Owalny czyp z prawego uda ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Knie sind frei.
Na kolanach nie ma nic.
Bis runter zu den Fußzehen. Auf der linken Fußsohle ist noch ein ovaler Chip.
Owalny czyp z lewej stopy ściągnięty.
Und das soll halt bei verkehrter Fußstellung Schmerzen verursachen.
I stwarza bóle stóp.
So, Raphael schaut nochmal drüber, nimmt diese Pads weg.
I Rafael ściąga kompresy z oczu i przegląd dogłębny, w wielkim powiększeniu jeszcze raz.
Okay, er hat nichts mehr gefunden.
Nie ma nic.
Dann gucken wir jetzt nach der Aura.
I teraz aura jest sprawdzana.
Die Aura, die ist von innen mehr angegriffen wie von außen.
No od wewnątrz jest mocno zniszczona aura. Z zewnątrz też, ale od wewnątrz te czypy już przeniosła ze sobą ta istota.
Jetzt wird sie komplett gemacht.
I teraz złota energia kompletuje aurę.
Okay, jetzt ist sie komplett. Jetzt legt er wieder seinen Planetenschutz.
Zrobiona. I ochrona planetarna owija tą istotę. Teraz zobaczymy tą całość.
Sie ist gerade so runtergesprungen, tanzt auf uns zu, ja.
Zeskoczyła ze stołu. I tańczy takim tanecznym, pokazuje, że potrafi tańczyć, bardzo ruchliwa istota.
Bedankt sich, ja.
Wesoła istota. Składa podziękowania.
Und jetzt Verabschiedet sie sich aus dem Verkörper.
Żegna się i już zjazd, połączenie się z ciałem fizycznym. Bardzo się cieszymy. Następna istota uwolniona jest. Tak, z programów. Teraz się dużo zmieni. Ja tak się muszę podsunąć, bo troszeczkę... No, mój fotel tak Simone kątem oka obserwuje tylko. Zapraszamy Leszek. L, E, S, C, Z,
L, E, S, S, Z, ja, okay.
E, K.
E, K, okay. Gut, das sind verschiedene Grüntöne der Planet.
Ukazała się planeta w różnych odcieniach zieleni.
Da ist eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja zamieszkuje.
Da ist alles vorhanden, positiv, negativ, neutral.
Wszystko tam jest pozytywne, neutralne i negatywne.
Von unserer Galaxis eine.
Wie viele cywilizacji? Jedna cywilizacja tam zamieszkuje.
Von unserer Galaxis sind es 10 weiter.
10 galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Jest już na stole kryształowym, zaczynają.
Okay. Der Kristalltisch, der ist ja ein bisschen mehr wie ein Viertel geschwächt.
Podniszczona, mocno podniszczona. Ochrona już spłynęła z tej istoty, zaczynają od prawej strony głowy.
Auf der rechten Seite ist ein ovaler Chip.
Owalny czyp z prawej strony mózgu ściągnięty.
Der ist aktiv, hat aber mit Stress und Problemen zu tun.
Aktywny. Stwarza sytuacje stresowe i problemy.
Dann ist ein dreieckiger Chip da, der probiert sich gerade anzuschalten.
Trójkąt ściągnięty. Zaczął się program już rozkręcać.
Und das soll dann halt so eine Art Depression verursachen.
I takie stany depresyjne tworzy.
Dann ist noch ein ovaler Chip da, der ist nicht aktiv.
<coughs> Owalny czyp ściągnięty. Nie jest aktywny.
Und ein dreieckiger Chip, der probiert sich gerade auch anzuschalten.
Trójkąt ściągnięty. Program też się zaczął rozwijać.
Und das soll halt Genetikfehler unterstützen.
No i podtrzymuje zmiany genetyczne.
Auf der anderen Seite ist ein achteckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Ośmiokątny czyp po lewej stronie mózgu ściągnięty. Nie jest aktywny.
Dann ist ein runder Chip da, der schaltet sich mal wieder aus und an.
Okrągły czyp ściągnięty.
Und das soll dann halt Schlafstörungen verursachen.
Program ruchomy ma. <coughs> Zakłóca sen.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da.
Trójkąt ściągnięty.
Und das soll halt so ein, ja, ist auch aktiv, das soll halt irgendwie einen Kopfschmerz, Kopfschmerz verursachen.
Aktywny. <coughs> Przepraszam. Ten program stwarza bóle głowy.
Okay. Die Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
In der linken Augenhöhle liegt ein ovaler Chip.
Owalny czyp z lewego oczodołu ściągnięty.
Der probiert sich auch gerade anzuschalten.
Też program w rozwoju już jest.
Und das soll halt die Sehfähigkeit schwächen.
I zakłóca wzrok, osłabia wzrok.
Im Mund auf dem Gaumen liegt noch ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z podniebienia ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma.
Und das soll dann halt das Immunsystem schwächen.
No i osłabia system immunologiczny.
Zwischen dem Wirbel liegt ein kleiner achteckiger Chip.
Mały ośmiokątny czyp z karku ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf der rechten Schulter, da ist noch ein runder Chip.
Okrągły chip z prawego ramienia ściągnięty.
Der ist aktiv und der gibt immer wieder Impulse ab und das soll dann halt die komplette Muskulatur aufmassieren.
Aktywny. No i oddaje impulsy ten program i zakwasza całe muskuły na plecach.
Okay, jetzt hat er wieder so eine Handtuch hin.
I Rafael założył tam chustą energetyczną, obłożył do regeneracji mózgu.
Weiter. Bis runter zu den Finger. Auf der linken Hand liegt noch ein ovaler Chip.
Na rękach są. Owalny chip z lewej dłoni ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma, jak się włącza, zakłóca relacje międzyludzkie.
<clears throat> Auf dem Herzen liegt noch ein dreieckiger Chip.
Są na organach serca trójkąt ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Lunge ist frei.
Na płucach nie ma nic.
Auf der Leber liegt ein ovaler Chip.
Owalny chip z wątroby ściągnięty. Moment, ja do kamery. Moment.
Der ist nicht aktiv. <clears throat>
Nie jest aktywny. Ten na wątrobie chip. Ups,
Magen ist frei.
<laughs> Na żołądku nie ma nic.
In der Mitte von der Gedärme ist noch ein dreieckiger Chip.
W środkowej części jelit dreieckige, mały, no, trójkątny chip ściągnięty.
Der ist aktiv und der soll halt immer wieder die Verdauung stören.
Jest aktywny. No i zakłóca pracę jelit.
Nieren. Auf der linken Seite ist noch ein kleiner dreieckiger Chip.
Mały trójkąt z lewej nerki ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Prostata ist frei.
Na prostacie nie ma nic.
<clears throat> Blase ist frei.
<coughs> Na pęcherzu nie ma nic.
Auf der rechten Seite auf dem Hoden, da ist noch ein ovaler Chip.
Owalny chip z prawego jądra ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Hüfte. In der rechten Hüfte Gelenk, da ist noch ein runder Chip.
Okrągły chip z prawego stawu biodrowego ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll dann halt das Gelenk schwächen.
Program zaczął się rozkręcać. No i osłabia stawy biodrowe ten program.
Oberschenkel sind frei, Knie sind frei, bis runter zu der Fußzehen ist auch frei.
Są na nogach teraz. Do kolan nie ma nic. Do stóp zjechali, nie ma nic.
Gut, Raphael nimmt das Handtuch weg, schaut nochmal drüber.
I Rafael ściąga tą chustę energetyczną. I teraz przegląd dogłębny jeszcze raz robi Rafael.
Okay.
Sprawdza, czy wszystko pościągane.
Hat nichts mehr gefunden.
Wszystko pościągane, nie ma nic. Teraz sprawdzają aurę.
Okay, die Aura, die ist von außen mehr angegriffen wie von innen.
Z zewnątrz jest bardzo zniszczona aura. I złota energia już kompletuje, stwarza, odnawia aurę.
Okay, jetzt ist die Aura wieder komplett.
Zrobione.
Jetzt kriegt er seinen Planetenschutz.
I ochrona planetarna owija tą istotę. Teraz zobaczymy bez programu tą istotę na żywo.
Raphael sagt, wir gehen jetzt nochmal zum Labor.
No ale Rafael już daje znak, pokazuje ręką do laboratorium ma przejść.
Gehen jetzt mit zum Labor.
<clears throat> Gut. Er liegt da auf dem Marmortisch, das scannt über der komplette.
I położył się na stole marmurowym i skan teraz bierze namiary.
Jetzt kommen gerade erst die Augen zum Vorschein.
Bludruk.
Ja, aber es kommen gerade die Augen, anscheinend sind die schon,
Ten hologram oczu wyszedł na zewnątrz, przegląda oczy.
ja, <clears throat> ja, da ist sehr viel Schmutz drauf.
Tam był chip.
Das wird jetzt gerade gereinigt, rausgespült.
Mówi, dużo jest energii brudnej się nazbierało, działanie chipa, nie? I tam oczyszcza właśnie z tej energii, Rafael.
Jetzt, der Schmutz ist weg, jetzt sieht man halt, dass so rötlich ist. Und jetzt
No mówi, że tak jak stany zapalne wygląda, jak po stanach zapalnych wygląda.
kommt so eine Salbe drauf und jetzt sieht man, dass das Rötliche verschwindet.
I zakłada taką balsamem tam.
Ja, und
I to jest, bo to takie, żeby takie zaczerwienienie tam widać i żeby to zniknęło, to jest specjalny balsam.
jetzt kommt nochmal so Energie drauf. Sieht aus wie so ein Netz, wo die zwei Augen umschließt.
No i taką siateczkę energetyczną obkłada obydwa oczy.
Ja, und das soll halt jetzt wieder aufbauen.
To regenerację.
Okay.
Mhm. No i aurę. Założył, bo każdy organ ma swoją aurę.
Jetzt sieht man halt den Kreislauf vom Herzen.
I teraz wyszedł cały układ krwionośny.
Ja, jetzt sieht man halt, dass da halt <clears throat> auch also praktisch in der Blutbahn immer wieder so Verschmutzungen sind.
Mówi, że żyły są dokrewnie z miejscami jakby przybrudzone. To też takie energetyczne przybrudzenie i tam teraz jest to.
Und auch also am Herzen selber sieht man ganz leicht, dass da ein Schmutz ist. Das wird jetzt halt auch gerade alles weg rausgespült.
Mówi, na sercu też jest lekki brud energetyczny, wszystko to spłukuje.
Okay. Jetzt hat Raphael wieder diese Kopie von diesem Kreislauf.
I mówi, no bo to jest w dużo miejscach jest to zabrudzenie energetyczne, to co spłukał i tam widzi właśnie w układzie krwionośnym jest troszeczkę szkód już narobionych i ściąga z archiwum kopię
Die Kopie ist jetzt drauf.
całego układu krwionośnego, tą pierwotną, i jest nakładane właśnie, że się spaja razem z tym układem krwionośnym.
Und jetzt kommt noch ums Herz, kommt dann noch so ein, ums Herz rum kommt noch so Art Netz, das ist da ja alles.
I serce też zabezpiecza energią, żeby się zregenerowało, bo już tam jakieś leciutkie zmiany na mięśniu były. Ops.
Jetzt sieht man halt aber auch noch, also die Atemwege, die kommen gerade auch raus.
Oj, Adaś. Przegląda jeszcze układ oddechowy. Tam coś zauważył.
Da ist halt auch so, dass da so ein leichter Schmutzfilm drauf liegt. Das wird auch
Też, mówi, też jest taka, uzbierała się jakby brudna energia. Też spłukuje to.
gut. Jetzt wird es auch wieder alles sauber. Ist gerade gemacht worden. Jetzt kommt da auch wieder so eine Kopie drauf mit Energie. Also von der.
I też energię, taką kopię energetyczną na cały układ oddechowy właśnie zakłada.
Gut, das war das. Und jetzt sieht man halt auch, nein, das Gehirn kommt gerade auch noch zum Vorschein, weil das hängt alles zusammen, sagt Raphael.
Hemoroidy. Przegląda mózg. Rafael tam się zainteresował mózgiem, mówi, tam był chip, który już tam narozrabiał, mówi trochę.
Okay. Ja, da ist halt auch, also da ist noch weniger Schmutz drauf wie jetzt auf den anderen Organen. Das wird jetzt halt auch weggemacht.
Mówi tam leciutka taka powłoczka, tylko w niektórych miejscach jest zanieczyszczona, oczyszcza tam
Da kommt einfach ein Balsam drüber und das ist dann okay.
i balsamem okłada cały mózg.
Ja.
Mówi, nie ma uszkodzeń, ale już tam były takie odpadki energii brudnej.
Und das war das. Jetzt sieht man halt unten die Hämorrhoiden.
Zrobione, mówi. I teraz ogląda właśnie Ausgang odbytnicy. Hemoroidy są.
Raphael tut jetzt das halt, was also nicht dahin gehört, wird jetzt abgeschnitten mit so einem Skalpell. So.
No i tam używa skalpela. Mówi, to nie, to jest dzikie narośle, nie należą do tego ciała fizycznego i wycina je.
Und jetzt kommt halt noch Energie drauf, damit es
I tam zakłada energię, żeby to się zregenerowało, te miejsca,
ja, sich zurückbildet. Ja, das war's jetzt schon.
gdzie te narośle były. Rafael mówi, że zrobione jest. Teraz to będzie ten proces właśnie zanikania.
Na, Raphael erklärt es auch, warum er der Herzkreislauf und Ding,
Rafael teraz mówi, chce powiedzieć, dlaczego on obejrzał cały układ krwionośny i układ oddechowy.
Atemwege. Also das ist einfach so, das ist ein also es tut alles zusammen, diese Kopfschmerzen oder Kopfdruck, das hat einfach damit zu tun, dass das Gehirn in manchen Situationen da nicht genug Sauerstoff hatte und
On mówi, że właśnie stres, ja, mówi, Rafael tłumaczy także sytuację, stresy, niezadowolenie, agresję,
ja, und auch Stress, ja, das alles gehört zusammen.
Brak wypoczynku, że to wszystko doprowadza układ krwionośny i układ oddechowy właśnie jako pierwsze do zmian. Jest reakcja, wpływ na te organy. I potem właśnie zaczynają się różne stany chorobowe.
Was Raphael jetzt gerade auch noch gesagt hat, also er war jetzt gerade wegen der Genetik, also diese Hämorrhoiden, das ist auch schon in der Genetik, dass das nicht so gut ist.
No, Rafael tam sprawdził, jeszcze wziął próbkę od tych hemoroidów, powiedział, stwierdził, że to są genetyczne zmiany, że to jest przekazywane już z pokolenia na pokolenie.
Also
Być może po tym zabiegu znowuż kiedyś zacznie się coś tworzyć, tak?
ja, das war's, der Scan ist weggefahren.
I skan już odjechał. Zrobiony, zrobił wszystko, co mógł.
Er sitzt da, die Seele, die freut sich, man merkt, wie sie sich freut halt und
No i usiadł sobie Leszek na stole i bardzo się cieszy. A zamiata nogami. Majta, jak się majta nogami. Taki zadowolony jest. Szczęśliwy.
ja, kriegt gerade auch Informationen von Jesus noch.
No i tam Bezus przekazuje informacje, rozmawia z nim.
Jetzt steht er auf, kommt auf einen zu,
Zszedł ze stołu i podchodzi po kolei, każdego bierze w ramiona. Składa podziękowania.
nimmt einen wirklich in den Arm und bedankt sich gerade.
Przytula się, bierze w ramiona i ściska. Bardzo szczęśliwy.
Ja.
Emocjonalna dusza. O.
Und jetzt bedankt er sich nochmal und er bedankt, ja, und jetzt verabschiedet er sich und die Kopie kommt.
Jeszcze raz się dziękuję. Z ukłonem takim. I żegna się. Znika w portalu, połączenie z ciałem fizycznym. Bardzo się cieszymy. Następna istota została uwolniona z programu. Życzymy wszystkiego najlepszego wszystkim i następne osoby mamy do oczyszczenia, do odmłodzenia i zwierzaczki. Także na ten moment zostańcie zdrowi. Namaste. Dobrze. Bodo? Adasiu. To. Kom.